No i słuchajcie, dlatego właśnie trzeba wymienić tą gałkę, bo tak się nie da jeździć, słuchajcie. No ale dobra, chcieliśmy gruza, to mamy gruza. Cześć, ja jestem Tomasz, to jest Harwi, a ty jesteś na kanale Harwihaus, na którym pokazuję, jak wygląda podróżowanie z psem. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z przygotowań do Eurotripu. Dzisiaj w odcinku pokażę Wam, co udało mi się kupić, a kupiłem sporo rzeczy i sporo pieniędzy wydałem. Także dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od pokazania sprzętu do nagrywania, który kupiłem. To jest mój stary sprzęt do nagrywania, do którego mam sporo sentymentu, bo był ze mną w Bieszczadach w troszeczkę innej formie. Był ze mną na Helu. Jak wiadomo, nic nie trwa wiecznie i niestety jego uszkodzenia już są nieodwracalne. Tak naprawdę jest sklejony tylko po to, żeby Wam pokazać, jakim sprzętem zaczynałem nagrywać. I słuchajcie, naprawdę sprzęt się sprawował bardzo fajnie. Ale udało mi się nabyć nowy sprzęt. Częściowo kupiłem go w Polsce, częściowo ściągnąłem bezpośrednio z Chin. I za to, co tu widzicie, zapłaciłem razem z tym mikrofonem krawatowym około 220 zł. Nie było to mało pieniędzy wbrew pozorom, patrząc na to, jakie wydatki mnie jeszcze czekają, ale myślę, że sprzęt jest naprawdę fajny i przede wszystkim ten sprzęt jest w większości wykonany z metalu, nie z plastiku. Pokażę Wam tylko, jak wygląda, a recenzję będziecie sobie mogli odszukać w internecie, czy nawet na YouTube, dlatego że tych filmów jest naprawdę bardzo dużo, a ja nie chcę po prostu marnować Waszego czasu na to. Jeśli chodzi o mikrofon, to mikrofon już słyszeliście, bo Hel był nim nagrywany i mam nadzieję, że ten dźwięk był dużo lepszy niż poprzednie odcinki. Ogólnie sprzęt fajny. Ale tak, jeśli chodzi o sprzęt, to to by było na tyle, jeśli chodzi o sprzęt do filmowania. Chociaż nie, przepraszam Was, jeszcze lampa, ale lampy nie kupiłem. Lampę dostałem od Grzegorza na urodziny. Grzegorz, naprawdę dziękuję, bo ta lampa to jest trafiony prezent. Słuchajcie, lampa z regulacją, naprawdę bardzo fajna, potężny sprzęt, naprawdę już się nim trochę pobawiłem, także wiem, do czego jest zdolna. Na ten moment nie mam przejściówki, które pozwalałaby mi na zamontowanie lampy tuż obok mikrofonu, tak by móc sobie doświetlać te wszystkie ujęcia, które tego wymagają, ale w momencie, w którym wy oglądacie ten odcinek, ja najprawdopodobniej już odebrałem paczkę z tą przejściówką. Słuchajcie, następna rzecz, na którą wydałem pieniądze, to jedzenie.
Kto oglądał Bieszczady, na pewno kojarzy ten styropian. A w tym styropianie, jak widzicie, znajduje się jedzenie. Jedzenie, które zacząłem kupować od co najmniej 2 miesięcy. Tak, chyba od 2 miesięcy już kolekcjonuję to jedzenie. W dużej mierze, jak widzicie, to są puszki z jedzeniem. W dużej mierze są one z promocji. Mają długi termin ważności, bo do 2023 roku. Tu chyba najkrótszy termin ma tuńczyk. Tuńczyk jest do końca tego roku. No ale ja cały czas wierzę w to, że wyjadę w tym roku, także ten cały styropianik pomoże mi troszeczkę odciążyć budżet, jeśli chodzi o jedzenie. Nie będę się tylko opierał jakby na tym jedzeniu, które kupię tutaj w Polsce na promocjach. Będę też starał się oczywiście w miarę budżetu jadać w knajpach za granicą i pokazywać Wam, jak wygląda tamtejsza kuchnia. No ale nie jest mnie po prostu stać na to, żeby stołować się codziennie, a wyprawa potrwa co najmniej miesiąc. Także muszę się też zabezpieczyć na tą ewentualność i troszeczkę wałówki ze sobą wziąć. Słuchajcie, jeśli chodzi o takie rzeczy niezwiązane z busem, to to by było na tyle. I my się teraz, słuchajcie, przenieśmy do garażu, a w garażu pokażę Wam rzeczy, które udało mi się zrobić przy busie i które udało mi się kupić do busa. Także widzimy się w garażu. Skoro już udało nam się dotrzeć do garażu, to ja Wam pokażę, co udało mi się kupić do busa i co przez ten ostatni okres czasu udało mi się przy tym busie zrobić. Także zacznijmy może od rzeczy, które kupiłem. No słuchajcie, poza tą chemią, którą widzieliście, kupiłem jeszcze taki specjalny preparat do odgruzowania auta. Naprawdę bardzo fajnie, bo doczyścił mi drzwi i tak naprawdę ten tył busa tak, że już nie jest cały w betonie i w tych wszystkich masach tynkarskich, tylko jest normalnie stal. Nie mogę powiedzieć, że jest zdrowa, ale jest to stal. Podczas demontażu stopni, jednego ze stopni dokładniej rzecz ujmując, no przytrafiła się nam taka mała przygoda. Ale dzwoniłem już do Maćka. Maciek powiedział, że pospawa, że nie ma żadnego problemu. To dosyć dobra wiadomość, bo taki stopień wcale nie jest wbrew pozorom taki tani. Także na pewno dzisiaj jeszcze to zawieziemy do Maćka i odbierzemy od Maćka inny panel, który spawał. Swoją drogą Maciej, dzięki bardzo. Tak się prezentują plastiki, które zdjąłem z drzwi.
Aha. No, super. Obejdziemy cię, nie ma problemu. Harwi, chcesz nam zaprezentować plastiki? Jak wyglądają? Tak? Słuchajcie, dobra, nic. Jak widzicie, o, plastiki są mocno zmęczone już. Mocno, mocno zniszczone. Będziemy je myć. A tak się prezentuje już jeden pomalowany boczek. Widzieliście, jak pięknie zachowała się gałka skrzyni biegów na początku filmu i ją udało mi się wymienić, co zaraz Wam pokażę. Poza gałką zmiany biegów udało mi się w końcu zrobić coś z kierownicą, a dokładnie obszyłem ją skórą. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało na etapach, też z archiwum. No i na sam koniec pokażę Wam, jak wyglądał efekt końcowy. Teraz będę ciął skórę. Zaraz idę ją do góry zszyć. Będę musiał te miejsce zabezpieczyć klejem, bo się prują. I może coś z tego wyjdzie. Tak się nam prezentuje zszyta ta skóra. Wygląda to nawet trochę tak, jakbym kupił oryginalnie właśnie kawałek skóry zszytej na kierownicę. No może to się uda. Może to się uda. Może nie będzie idealnie, ale na pewno zaoszczędzimy dzięki temu parę groszy. Trzeba będzie to tak zszyć. No nic, idę po igłę, po nitkę. Zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolony. Ja pierwszy raz pracowałem ze skórą i tak naprawdę bardzo wiele się nauczyłem. Nie jest zrobione idealnie, wystawiam jakieś nitki, to jeszcze muszę wszystko poopalać, ale już miałem okazję się przejechać i zupełnie inna jazda, jak jest ta kierownica obszyta, jest naprawdę dużo, dużo fajniej i dużo lepiej się prowadzi. Muszę coś jeszcze pomyśleć nad tym fotelem, który jest rozerwany, ale ciężko, ciężko mi coś wymyśleć, nie wiem, nie do końca wiem i nie do końca mam pomysł, jak się zabrać za to. No ale słuchajcie, pokażę wam teraz, jak wygląda bus po demontażu tego wszystkiego i tak naprawdę co w nim znalazłem, co bardzo mocno uszczupli mój budżet.
Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, także jeżeli Wam się podobało, to serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. W komentarzu napiszcie, czy taka forma tej serii przygotowań na Eurotripu Wam się podoba. No i co, słuchajcie, ode mnie jeszcze tylko tyle, że za tydzień widzimy się w kolejnym odcinku, także do zobaczenia, cześć!